Tyle mi wyszło buteleczek. Tyle butelek wyszło z tego. O. Jeszcze mi zostało 5, to akurat taki jeden wezmę i będzie gotowe. Jeszcze spuszczę tyle, cały garnek. No. Tak, kochani. Wino robię sam. Tak. Sam robię wino. W tym oto baniaczku. O. Sam robię. I jest najlepsze wino. Lepszego nie ma. Jest to półwytrawne. No. Ja im from Poland, Henio Bryczek. Wizualna narrator, manager aplikacją Facebook app. To ja. Tyle, że jestem kucharze teraz. <laughs> To jestem ja. I dzisiaj sobie robię wszystko i nawet gotuję obiad sam. Zupa się gotuje na gazie. Zaraz wam pokażę, jak nie wierzycie. O, garnek już pusty. Tu jeszcze mi został butelek. Tu już wino jest przeszykowane. Zalane. 5 butelek. A jeszcze w środku jeszcze mam dużo. O, się rusza, widzicie? Jeszcze w środku jest. Jeszcze pół balona. Pół balona jeszcze jest. To jest 50. 50-litrowy. Może nawet więcej niż 50. Jeszcze pół balona mi zostało do spuszczenia. Ale muszę go spuścić. Muszę spuścić już, bo już czas. Już nie bąbluje, ale kopa ma takiego, że ho, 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 ho. Nic do niego nie dodawane, jest czyściutkie, tak jak powinno być. Nie dodawałem drożdży, tylko cukier, woda i miąższ z winogronu. I wszystko. Ale jest wyśmienite. O. Będę zaraz robił resztę. Ale muszę skończyć. Już ugotowałem pieskom jedzenie. Mają kaszę z mięsem. A tutaj zobaczcie, gotuję sobie zupę. Na Miałem tu parę jeszcze tych żeberek z mięsem, wstawiłem, dodałem marchewki, pietruszki. No i jeszcze muszę to pomieszać. O, będę sobie mieszałeczkę tu taką mam, o, i muszę to pomieszać, patrzcie się. Jak mi nie wierzycie. Zupa. Dodana jest pietruszka, natkę mam zamrożoną. Lubczyk to magia. No i jeszcze dosypałem takiej magii, jeszcze soli tylko dosypać, ale ja nie solę. To wszystko w tym jest w magiach. I to wszystko się gotuje. Niech się pogotuje tak, że ziemniaki się rozgotowały. No i będzie jedzonko. Także tak mieszkam. Tu otworzyłem drzwi, bo mi okno zaparowały już. O. Jak zaparowały okna. Otworzyłem drzwi. Na dworze jest temperatura na plusie, 3 stopnie. Ale z winem muszę teraz porządek zrobić. Skoro zacząłem, to muszę go skończyć. Także tak to wygląda. Co chodzi do wina? Z winem, tak. Patrzcie się. To jestem ja. Hello. To ja jestem. W takiej opasce. Chcecie to? Muszę je nosić, bo wychodzę na dół, to mi głowa boli. Zimno jest. Nie? Fajna? Nie, to motocyklowa taka specjalna. Z English. Ja. Już. Ja jestem człowiekiem, nie robotem. A to, co robię, to wino robię. Nie wierzycie, proszę. Stanę koło beczki, bo mi nie wierzycie. O. To jest, wiecie co to jest? To jest do ściągania wina. Mam taką rurkę. Z jednej strony ciągnę, a tu się <laughs> ulatnia ze zbiornika. Dobre, eleganckie. Live na razie nie będzie, bo robię co innego. Gotuję sobie obiad. Dla piesków jedzenie, żeby zimowo poru trzeba im też ciepłego dać. Nie gorącego, tylko ciepłego. O. O. Mam tu jeszcze. Uuu, ile jeszcze jest? Boże kochany. Połowa. Połowę dopiero spuściłem. Ale. Winko. Winko światowego youtubera. Najlepsze na świecie. Tak. Mój wyrób. A troszeczkę bebechom przybyło, mają większy. Teraz schudłem trochę.
No, widzicie, jakie eleganckie? Te butelki trzeba będzie teraz wszystkie poskładać. Te, co mam tutaj na piecu. Mam ich trochę. O. Jak to się liczy? Ic, ni, san, shi, go! Sześć. Ic, ni, san, shi, go, rok, chic, ac, kyu, ju, yame. <laughs> No, karate pozostało mi jeszcze. To kolano, co miałem po operacji, to już chodzę bez kul. O. Produkt. Spuściłem 30 litrów. Jeszcze zostało do spuszczania. No te butelki, jeszcze mi cztery butelek zostało. No i mam taki baniaczek 5-litrowy. Też muszę go napełnić. Będę miał wina, ho, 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 loście. Musowo już go spuszczać, bo i to myślę wino tak zrobić, żeby spuszczę go całkiem z balona. Owoce wyrzucę. Wino może wleję do balona i niech sobie stoi. Mi to sam nie będzie przeszkadzać. Ale z butelek wylewać? Nie, z butelek nie wyleję. Może ktoś do mnie przyjdzie, to go poczęstuję. Już paru poczęstowałem, to się upili. <laughs> Mówią, że takie wino dobre. Ja from Poland, Henio Bryczek, wizualny narrator, manager aplikacji Facebook App. To ja. Pozdrawiam rodziny, wszystkie rodziny na całym świecie. Życzę Wam dużo zdrowia. Oglądajcie mnie. Myślę, że będzie dobrze. Oglądajcie mnie. Robię live'y muzyczne i takie filmowe. Zapraszam do mojego kanału na YouTubie. Piszecie sobie Heniek Bryczek, YouTube channel. I zapraszam na moje transmisje na Facebook App.